Cześć kapitanowie, z tej strony strzelam za 1 HP. Dzisiaj West Virginia na tapecie. Zerknijmy sobie w pierwszej kolejności na upgrade'y, co sobie tutaj rzucimy. Czyli w tym momencie mamy do wyboru dwa: sekundarka albo bateria główna. I teraz zerknijmy, co możemy sobie tutaj wrzucić. Prędkość pocisków, ale przeładowanie zwiększa się plus 5%. Teraz jest dobre pytanie, słuchajcie. Zerknijmy sobie może w pierwszej kolejności na parametry. Zanim damy sobie upgrade'y, czyli mam teraz tak działa 406 mm, słuchajcie, na czwartym tierze jest bardzo duży, jest to bardzo duży, bardzo duże są działa, tak? 16,7 zasięg, przeładowanie 30. Zerknijmy sobie jeszcze raz na upgrade. Słuchajcie, spróbuję sobie kosztem tego, że będą mi kilka sekund dwie przeładowywały się działa trochę dłużej. Teraz co tutaj możemy sobie dorzucić? Ja sobie dam napalenie z uwagi na to, że większość okrętów chce pancernik spalić, więc szybciej będziemy się gasili. Jeżeli chodzi o consumable, czyli mamy standard, czyli mamy gaśnicę, mamy grupę naprawczą 3 razy, no i samolot zwiadowczy. Dobra, teraz możemy stricte przejść do parametrów. Punkty przeżywalności, czyli tak zwane HP 53 860, pancerz od 6 do 457, osłona przeciwtorpedowa 37%. Tak patrzyliśmy wcześniej na baterię główną. 4 razy 2 406 mm, kaliber, czyli to jest naprawdę bardzo dużo. Zasięg 16,7, reload 31,5, czyli o 1,5 sekundy się zwiększył. Burzaki damage 5700, 36% na podpalenie, apeki 13 640, sekundarka 8 razy 1 127, zasięg 4 km. Dobra, prędkość okrętu no strasznie jest wolny, 19,5, strasznie. Wykrywanie z wody 13,3, z powietrza 11,2.
Okej. No tak jest, powiedziałem. Duży zasięg, duży kaliber dział, czyli bardzo mocne te działa. Prędkość <laughs> daje wiele do życzenia, nie? No ale kręci. Zobaczymy. Dobra, jeżeli zobaczymy jeszcze sobie kapitana. Simsa sobie dałem na kapitana. Macie informację tutaj, Henry jest jako inspiracja. Więc no ja tak gram, jeżeli chodzi o pancerniki amerykańskie. Możecie zgapić, możecie sobie z własnego builda wrzucić. Na chwilę obecną tak mi się dobrze gra. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tego. Szybko wrzuciło do bitewki. Jeszcze nie grałem tym okrętem. Premeczka czwartego tieru amerykańska. Ale tak jak mówiłem wcześniej, w wcześniejszych filmikach, najlepszym tierem do zarabiania jest tier 6, więc jeżeli no generalnie każdy okręt jest premium ukierunkowany na zarabianie, ale najwięcej się zarabia właśnie na tierze szóstym. Dobra, zerknijmy sobie, jak tutaj nas rzuciło. A powiedziałem, że to jest czwórka, a to jest piątka. Dobra, nieistotne. Fubuki, Fubuki, Gat, Jervis. No to powiem wam, że trzeba będzie. Przerzucam się z automatu na apeki i zerknijmy. Dobra. Zobaczmy sobie. Mamy dwa dedeki? Tak, mamy dwa dedeki. Nie ma sensu gdzieś pchać do przodu, z uwagi na to, że są cztery niszczyciele z drugiej strony. Krążownik idzie w tą stronę, ja już mam spota, więc prawdopodobnie Izmit będzie mnie atakował. Dobra.
Fighter airborne.
Spróbujmy mu rzucić cytę z takiej odległości. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, oj, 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 oj. No i pięknie, zobaczcie, pięknie cytka weszła. Ładnie wymierzone. Proszę. Widzicie to? Bardzo Aigle ładnie z twojej strony, ale ja się będę dalej świecił. No, powiem wam, deska myśli, ale jeżeli to by był krążownik, okej, nie? Ale niestety. Dobra, próbujemy tylne działa. Przesuwamy trochę do przodu.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, teraz mi on trochę włożył, zobaczcie. Aj, brakowało. Gdyby nie skręcił, gdyby nie kręcił, no to wtedy by wyszło ładnie, nie? Byłaby cyta. Dobra, mamy dedeki. Próbujemy wspomagać nasze... Aj, zwolnił, słuchajcie. Nasze niszczyciele. Nieważne, grasz pancernikiem, strzelasz... O, zobaczcie, zobaczcie, jak ładnie kręci. Przód, tył, przód, tył. Pomagasz naszym niszczycielom, tak? Więc piękna salwa, która naprawdę wejdzie od pancernika w DDK, robi miazgę. No, Akatsuki, przeżyj to. O, ruszaj się, panie, ruszaj się tym dużym złomem, bo tam torpedy idą. Na razie to jest bitwa jeszcze nie rozstrzygnięta. No chyba pytanie, czy ja muszę teraz dziobować? Muszę teraz dziobować. No kręć. O, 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 o.
Torpedoes dead ahead.
Tak, widzę. On będzie szedł teraz do przodu.
Torpedoes direct front. Torpedoes dead ahead.
Dobrze, przekręcone torpedy. Pięknie, widzicie? O to chodzi. O to chodzi. Teraz jeszcze Jervisa z tej strony i będzie pięknie. Tamta strona padnie, podejrzewam. Dlatego nie bójcie się strzelać z pancerników niszczyciele, bo naprawdę, naprawdę robicie im dużą krzywdę i zabieracie duży damage, strzelając z pancerników. A niszczyciel, który jest stricto na oparach, on może nawet pokierować bitwę, bo jego plusami jest to, że ma bardzo małego spota, no i ma torpedy. Natomiast pancernik generalnie jest mięsem armatnim, który powinien przyjmować damage za krążowniki, za niszczyciele. Bo on ma dużą pulę HP. Zobaczcie, naprawdę tutaj w wypadku West Virginii kaliber dział robi robotę.
O, na razie widzicie, tutaj akurat nie mam możliwości, że tak powiem, strzelania cały czas, bo wszyscy praktycznie już uciekają. Próbuję dogonić, szczególnie, że to tylko 20 węzłów płynie, ten pancernik, ale tutaj gdzieś po boku jest krążownik. O, dokładnie. Spróbujemy teraz krążownika troszkę znieczulić. Zobaczymy, czy to wejdzie chociaż jeden pocisk. No, 4300, dobre i to. Przekręcimy. O, już chyba po nim, dokładnie. Chciałem jeszcze troszkę odkręcić i próbować z tylnej baterii strzelić. Ale zaraz będziemy mieli Izmira. Fajną rzeczą jest to, jeżeli mamy inaczej strzelać przednia bateria, tylnia bateria. A dlaczego? Dlatego, że na tylnej baterii możemy zrobić korektę, słuchajcie, zobaczcie. Teraz mniej więcej tak strzeliłem i teraz zobaczę, jak pociski spadną. Dobrze spadły. A, i trochę za nisko, poszło mi w dół. Ale jest dobrze, to kolejna cytadela, nie? Dlatego starajmy się strzelać salwy przód, odstęp tył z baterii, dlatego że możemy sobie korygować celowanie, tak? Ja próbuję, jeżeli mamy tą grubszą linię, celować na pierwsze działo, tak? Czyli ta grubsza kreska kończy mi się na pierwszym dziale. Zobaczę, jak to spadnie, zobaczcie. I w tym momencie mogę skorygować, trochę wyżej, mogę skorygować to strzałem z tylnej baterii, nie? Ja mam taką technikę, no i widzicie, przód ładnie wszedł, a tył niestety się odbił. Dobra, mamy jeszcze jednego deka, który jest na lewej flance, więc tutaj nie powinien nam zagrażać. O, teraz troszkę jest lipa, bo Izmir się skontował. No ale cyta weszła. No i zobaczcie, to jest moc tego okrętu. 400 trójki, tak? Jeżeli dobrze pamiętam. Kaliber to robi robotę, cholera. Dobra, teraz mamy Atlantę. Tutaj nie przestrzelę, bo pocisk nie mam takiego loba. Pociski się, że tak powiem, rozbiją o wyspę. Czekamy na Atlantę. Próbuję ją zmieść salwą.
No niestety chyba nie będzie mi dane zatopić Atlantę, bo już ktoś to inny zrobi, dokładnie. I teraz mam jeszcze dwa pancerniki i niszczyciel. Nie ma sensu płynąć, słuchajcie, na kapa. Dlatego, że trzeba bronić naszego kapa. I tu jest problem. Zaznaczymy sobie... Dobra, niszczyciele wracają. Niszczyciele w tym wypadku będą moimi oczami. I teraz zobaczcie, ja muszę przerzucić działa na prawą stronę. Czyli mamy pancernik i mamy dwa pancerniki mamy po tamtej stronie. Więc no ja muszę przekręcić te działa. Innego wyjścia nie mam. Bayern. Czyli Bayern może mi wsadzić cytę, bo ma dobre działa, natomiast Queen Elizabeth będzie mnie paliła prawdopodobnie. No to jeszcze, słuchajcie, nie jest wygrana bitwa. Teoretycznie tamten niszczyciel dobrze robi. Bo ten będzie mi robił jako oczy na kapie. A ten będzie kapował. Pytanie, co z Dedekiem? Czy Dedek się cofnął? Nie, nie cofnął się. Dobrze. Zobaczcie. Zrobi go? Zrobi go. Okej. Bardzo fajnie. Niepotrzebnie tam tą salwę dałem. No, wali z apeków. Działo uszkodzone jest dobrze. Ja teraz dziobuję, więc moim zdaniem bitwa już jest wygrana. Pomimo tego, że jak nawet my tutaj padniemy, to ten Dedek, który jest na kapie u przeciwników, on zrobi robotę. A, działo wyłączone. Dobrze, dobrze. I też rozwalił działo, nic nie szkodzi.
Main turret critically damaged.
Ale ma na stałe uszkodzone działo. Jest git. I szczególnie, że to jest tylne działo. Dobrze, dziobujemy.
The ship is on fire.
Czy torpedy go dopadną? Chyba nie. Chyba rozsądnie będzie w tym momencie.
Problem solved, sir.
W tym momencie, słuchajcie. Nie. Nie ma sensu ramować. A może? Zobaczymy. Strzelamy po dziale. No ale rozbicie jest straszne. No zaryzykujemy. Zaryzykujemy. No, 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 no. Chyba będzie ram, który mi się nie będzie opłacał, nie?
The ship is on fire.
Pięknie. Dobrze, udało się. No i został tylko jeszcze Bayern. Dziobujemy. Samolot sobie wrócimy, ale już nie ma nawet po co.
Fighter airborne.
No mógłbym jeszcze z tylnych dział strzelić, ale już niestety się nie obrócę. Wejdzie to jeszcze? Wejdzie. Okej. Bitewka fajna. <laughs> Końcówka była dość sympatyczna. Słuchajcie, podsumujmy sobie. 291 tysięcy, 104 tysiące damage'a. High caliber wrzucony, trzeci w teamie. Fubuki, Akatsuki, zobaczcie, deski zrobiły robotę tutaj. Okej, zerknijmy sobie na ekonomię. Mówimy o tym, że jeszcze był założony booster na zarobki plus 20%, czyli bez konta premium 157 986, z kontem premium 255 197. I podsumowując ten okręt, słuchajcie, z plusów duży kaliber dział pozwala na to, żeby karać okręty. Zresztą widzieliście, co te działa robią. Co te działa robią na randomach. Więc to jest dość duży plus. Damage konkretny. Przeładowanie 31,5, fakt, ale pokazałem wam, jak strzelać tak, żeby się strzelić, czyli przednia bateria, patrzymy, jak pociski lecą i ewentualnie na tylnej baterii korygujemy i strzelamy ponownie. Na pewno dużym minusem tego okrętu jest jego prędkość. 19,5 węzła, czy tam 20 węzłów, to naprawdę ciężko.
Ale jakby nie było, moim zdaniem jeden z lepszych pancerników premium na piątym tirze. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie. Prośba, komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie o dzwoneczku, łapeczka w górę czy w dół, jak kto woli. Ja serdecznie pozdrawiam, do następnego, trzymajcie się, cześć.